Witam w kolejnym filmie na kanale Z Mojego Punktu Widzenia. Jeżeli szukasz sałatki na świąteczne śniadanie wielkanocne i lubisz, jak sałatka chrupie i jest kolorowa, to zapraszam na ten film z przepisem na sałatkę jajeczną. Jeżeli sałatka jajeczna, to oczywiście zaczynamy od ugotowania jajek. Ja mam tutaj sześć jajek w rozmiarze L, oczywiście z wolnego wybiegu. Ja akurat gotuję w Thermomixie, ale Wy możecie w dowolny sposób ugotować. W międzyczasie, jak jajka się gotują, przygotowujemy resztę składników, a jest to szynka konserwowa, mam jej tutaj sto gramów i będę kroić w kostkę. Pokrojoną szynkę dodajemy do miski i zajmujemy się następnym składnikiem, a jest to kawałek około stu gramów pora. Również siekam go w kosteczkę. Pora przesypuję na sitko i będę go przelewać wrzącą wodą, czyli sparzać, żeby był lżejszy dla żołądka. Dajcie znać, czy Wy też parzycie pora, bo przy mojej poprzedniej sałatce właśnie porowej była wielka dyskusja na temat, po co się par-, parzy pora. Jedni parzą, drudzy nie parzą. Jedni mówią, że zabijamy wtedy wszystkie witaminy z pora, ale tak jak mówię, to nie jest gotowanie, tylko przelewam wrzątkiem, żeby był łatwiej strawny i też troszeczkę miękcejszy, mniej ostry. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy również pora przelewacie wrzątkiem. Sparzony por w międzyczasie studzi się i odcedza, a ja kroję następny składnik, jakim są ogórki konserwowe, mogą również być małosolne. Kroimy w kosteczkę. Pokrojone ogórki trafiają do miski z szynką konserwową. Przypominam, że w międzyczasie gotują się jajka, a por obok się studzi. A my przechodzimy do następnego składnika. Znowu inny kolor, chrupiący, czerwona cebula. Mam tutaj połówkę czerwonej cebuli, również kroję w kosteczkę.
Cebula trafia do reszty składników, a w międzyczasie ugotowały się jajka, więc uciekam je obrać i zaraz wracam. Do sałatki możemy dodać już przestudzonego pora i nasze ugotowane jajka. Teraz do smaku i koloru dodamy szczypiorek. Posiekam go. Szczypiorek trafia do sałatki. Miałam go tutaj pół pęczka. A następny składnik, który dodamy do sałatki, to pół pęczka koperku. Koperek dodany do miski. Teraz sałatkę odrobinę posolimy. Dodam świeżo mielonego pieprzu i wykonamy sos. A do sosu będziemy potrzebować trzy łyżki jogurtu naturalnego. Ja mam grecki. Łyżkę majonezu, łyżeczkę chrzanu i łyżeczkę musztardy. Całość mieszamy. Sałatka już jest pyszna, ale proponuję jeszcze dodać pół puszki żółtej kukurydzy. Innej chyba nie ma jak żółta zresztą. Będzie więcej elementów chrupiących.
Teraz sałatka jest już gotowa. Nadaje się do spróbowania. Wygląda bardzo apetycznie moim zdaniem. Pachnie świetnie dzięki koperkowi. I teraz czas na spróbowanie. Mhm. Elementów chrupiących jest bardzo dużo. Jest kolorowa, kremowa, na święta wręcz idealna. W sam raz doprawiona. Jak będziecie solić, to solcie właśnie na końcu. Ostrożnie i delikatnie, ze względu na to, że jest tam szynka konserwowa i ogórek konserwowy. Obydwie te rzeczy są dość słone, także jak dacie delikatnie soli, tak jak ja, będzie wszystko w porządku. Najpierw zawsze sobie skosztujcie, zanim posolicie czy popieprzycie. Ja uważam, że jest to świetny przepis i gorąco go polecam. Myślę, że jest to przepis dla czterech bądź sześciu osób. Jest naprawdę bardzo smaczna, także ją gorąco polecam. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. Zapraszam na inne przepisy, poprzednie, sałatkowe i nie tylko. Dajcie kciuka w górę i dajcie znać w komentarzu, czy jedliście już taką sałatkę z takim składem, a może dodajecie coś jeszcze do niej. Do zobaczenia do następnego filmu i wesołych świąt. Pa, pa!